Słuchajcie, jadę do pana, pan zadzwonił. Passat B sześć, zablokowane tylne koło. Zacisk nie odpuścił, elektryczny hamulec ręczny. Temat stary jak świat. No nie przypuszczam, żeby to było spowodowane temperaturą, bo mamy, proszę bardzo, pół stopnia mrozu tylko. Także wydaje mi się, że po prostu ten zacisk się skończył. On już wysłużył po prostu wszystkie swoje kredyty. Wykorzystał i, i się skończył, bo tak to z nimi jest. To nie pierwszy, nie dziesiąty i nie dwudziesty już taki Passat, który będzie jechał na tej lawecie. Boję się tylko, żeby tam na parkingu było miejsce do załadunku, bo trzeba się ustawić. Trzeba będzie podłożyć rolkę i ten samochód nie będzie skrętny wtedy. Trzeba w miarę mieć dużo miejsca, żeby wyprostować się lawetą. A jest przed świętami. Hmm. A jedziemy na wielkopowierzchniowy sklep francuskiego konsorcjum, którego nazwę Polacy wypowiadają na tysiąc różnych sposobów. Także może być ciekawie.
Nie nagrał mi się timelapse, jak wciągałem ten samochód, no ale wrzucam teraz tutaj fotkę, jak już stoi na rolce, jest wciągnięty na lawetę, także musicie mi uwierzyć, że jednak sobie z tym poradziłem. No i może poruszę tutaj temat, bo, bo naprawdę temat jest rozległy, bo tych samochodów było już kilkadziesiąt z taką przypadłością. To B sześć i C C, no to, to, to króluje w tym temacie. Ja sobie cenię ponad wszystko rozmowę z klientem. Nie wiem, czy to, czy wychodzę na wścibskiego, czy nie, ale staram się ubierać to w profesjonalizm, ale, za, ale lubię podpytać właśnie o temat. I, i po co mi to? No, można byłoby się zastanawiać, bo klienci się na tym nie znają, co oni mogą mi powiedzieć, ale słuchajcie, jeżeli już któryś klient z kolei mówi mi, że dwa lata temu ktoś mu regenerował taki zacisk, tak samo jak ten klient mówi, że z tej strony już było dwa razy regenerowane, z drugiej strony raz w osiemnastym roku, po trzech latach znowu ten sam problem. No, mówi mi to już któryś klient wypytany przeze mnie, że to po prostu ta regeneracja na długo nie starcza. Wiem, że regeneracja regeneracji jest nierówna, bo to można robić na różne sposoby, różne rzeczy można wymienić w takim zacisku, ale ja wam powiem szczerze, że odle-, odradzałbym jakiekolwiek próby wskrzeszania tych, tych zacisków, bo reklamacji już na te usługi było, było naprawdę bardzo dużo. Tam najczę-, najczęściej pada ten wielowypust po stronie zacisku, ale też jest wielowypust po stronie silnika elektrycznego i one się wyrabiają i po prostu silnik kręci się na okrętkę, a, a nie przenosi napędu na zacisk. Albo nie zablokuje, albo z kolei nie odblokuje tego zacisku. Najczęściej niestety nie odblokuje tego zacisku, wtedy jest problem, taki jak w tym przypadku. Wtedy pan mechanik stwierdza uszkodzony element. Są jakieś tam różne nieudolne próby wymiany poszczególnych elementów w zacisku, jakieś tam zestawy naprawcze. Ale według mnie to jest pomylenie pojęć i robota obok tematu. Bo ktoś się skupia na tym, że obrobił się właśnie wielowypust i teraz założymy nowy wielowypust, damy tam ten nowy jakiś tam zestaw naprawczy i znowu to będzie się kręcić, znowu to będzie się odblokowywać. Ale pamiętajmy, że ten zacisk ma już piętnaście lat w całości, cała reszta. Jest już utleniony. Tłoczysko, o ile, tyle o ile możemy wymienić sam tłok, tak gładź w środku tego zacisku już nie jesteśmy w stanie jej wymienić, tej gładzi. Są tam jakieś próby, kurczę, <laughs> polerowania tego. A trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego taki wypust, wielowypust się wyrobił. Właśnie dlatego, że, ten si-, że często te tłoki nie chodzą swobodnie już w tych, w tych, w tych, w tych cylindrach, w tych zaciskach, bo one po prostu już swoje wysłużyły. W mojej ocenie takie rzeczy wymienia się na nowe i w komplecie. No słuchajcie, no są takie modele samochodów, w których jak się od razu po zakupie trzeba zrobić konkretne rzeczy, które wiadomo, że są wadliwe. W przypadku tych Passatów wadliwe są te zaciski. Także ja moim klientom po zakupie takiego samochodu zalecam wymianę tylnych zacisków razem z silniczkami. Ja wiem, że to boli, ale jeżeli nie chcemy mieć przygód, tak jak ci państwo przed świętami na markecie, w śniegu, trzy godziny, teraz na weekend zostali bez samochodu, <laughs> ten pan już trzy razy to naprawiał. Słuchajcie, kupujemy nowy i kupujemy oryginał, albo przynajmniej zamiennik sensownej jakości. Przykładem takich rzeczy, które trzeba zrobić w konkretnym samochodzie, jak się go kupuje, w konkretnym modelu, takie wady już wrodzone tych samochodów, to na przykład C-klasa W dwieście cztery, rygiel kierownicy, który potrafi się zablokować. Na przykład są tam jakieś różne modele tych B M, jak ja się akurat nie wyznaję konkretnie w tych, jakie to tam jest M, jakie to tam jest B w tych silnikach, te oznaczenia, to tam to nie mój świat, ale są konkretne na przykład modele B M, gdzie do tych panewek trzeba zajrzeć. Oczywiście znajdzie się ktoś, kto pięć lat przejeździł albo dziesięć lat takim Passatem, jemu się nic nie wydarzyło i psu na budę wymieniać takie drogie zaciski, było wszystko dobrze. No ale uwierzcie mi, że ja widziałem tych sytuacji już bardzo wiele i płatały figle takie właśnie rzeczy typu zaciski zablokowane ludziom w najmniej oczekiwanych momentach.
Ja wiem, że tym tokiem myślenia to można byłoby wymienić cały samochód, ale ludzie, no kalkulujmy ryzyko. Inna sprawa, jeżeli w trakcie jazdy wysiądą nam wycieraczki, najwyżej jakoś wrócimy do domu bez wycieraczek. Ale jeżeli na galerii handlowej, na parkingu podziemnym zablokuje nam się koło, no to zostawiam Was już z tym dylematem.